Jak wiecie z ostatniego odcinka o sportowych samochodach do trzydziestu tysięcy złotych oraz z mojej grupy na Facebooku, zakończyliśmy serię z pokazywaniem sportowych samochodów właśnie do trzydziestu tysięcy złotych. Ten odcinek otwiera natomiast nową serię. Serię z topowymi samochodami sportowymi, ale do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Mega doceniam moich prawdziwych widzów i tą serię tak naprawdę tworzycie wy. To wy podajecie swoje propozycje sportowych samochodów do pięćdziesięciu tysięcy złotych, głównie na mojej grupie na Facebooku. Jej nazwa to po prostu Gdzie Taniej, ale możecie także pisać w komentarzach pod tym filmem. W jednym czy w dwóch odcinkach pojawią się właśnie propozycje z komentarzy pod filmami. Listę otwiera Audi T T osiem J. Auto takie kosztuje trzydzieści sześć tysięcy złotych i za tą cenę dostaniemy już dosyć fajny egzemplarz, choć nie mówię, że nie można kupić zarówno drożej, no i jak i taniej. Dużo zależy od wyposażenia, no i silnika. Moi stali widzowie wiedzą, że jestem zakochany zarówno w samochodach od Audi, jak i B M W, także takiej T T-ki nie mogło zabraknąć w tym zestawieniu. Sam osobiście szukam egzemplarza Audi T T dla siebie, więc co nieco mogę wam o niej opowiedzieć. Niektórzy cisną w komentarzach, że podawanie spalania w samochodach sportowych nie ma najmniejszego sensu. Faktycznie, może nie ma sensu podawać spalania, jeżeli się jeździ takim autem z butem w podłodze przez cały okres jego użytkowania, ale nie oszukujmy się, auta sportowe z powodzeniem mogą posłużyć nam również do jazdy codziennej. Także jeżeli o to chodzi, rozsądnym wyborem może okazać się silnik diesla w takim modelu osiem J, gdzie średnie spalanie wynosi około sześć siedem litrów na sto kilometrów. Jeżeli chodzi o najpopularniejsze silniki benzynowe, to mega popularnym jest tutaj jednostka dwa zero T F S I, gdzie przy dwustukonnym silniku auto przy spokojnej jeździe spali siedem osiem litrów, choć są osoby, które schodzą niżej, a przy troszeczkę bardziej agresywnej jeździe pojawi się dziesięć litrów na liczniku. Gazu do tych aut raczej nie zakłada się ze względu na silnik T F S I. Taka instalacja jest dosyć kosztowna i zazwyczaj jest to hybryda zużywająca pięćdziesiąt procent benzyny, no i pięćdziesiąt procent gazu. Sam prywatnie sobie liczyłem, że taka inwestycja może się nierzadko zwrócić dopiero po pięciu sześciu latach. szóstego kwietnia dwa tysiące szóstego roku ruszyła produkcja drugiej generacji Audi T T. Jak podaje producent, sześćdziesiąt dziewięć procent karoserii zostało wykonane z aluminium. Druga generacja T T-ki oferowana była z doładowanym dwulitrowym silnikiem o mocy dwustu koni oraz z widlastym sześciocylindrowym o pojemności trzy dwa i mocy dwustupięćdziesięciokonnej. W dwa tysiące dziewiątym roku pojawiała się wersja dwuipółlitrowa T F S I o mocy trzystu czterdziestu koni mechanicznych. Jest jeszcze trzecia generacja z dwa tysiące czternastego roku, ale może o niej kiedyś indziej. B M W Z cztery. Za jedenastoletni egzemplarz trzeba zapłacić około czterdzieści trzy tysiące złotych, ale oczywiście starsze modele wyrwiemy taniej. Jeżeli poruszyłem temat spalania przy Audi T T, to poruszę go również przy jego bezpośrednim konkurencie, jakim jest B M W Z cztery. Tutaj temat jest prosty, praktycznie jeżeli jeździcie rozsądnie, to nie pomylę się jakoś bardzo, mówiąc, że bez względu na to, jaki silnik wybierzecie, to spalanie benzyny wyniesie około dziewięć jedenaście litrów na sto kilometrów.
Mniejsze spalanie będzie trudno osiągnąć, większe natomiast bez problemu. Z cztery to następca Z trójki, czyli małego roadstera produkowanego od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Ogólnie B M W mocno zastanawiało się nad tym, czy pokazać ten model na targach w Genewie w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Finalnie pokazano prototyp, który okazał się strzałem w dziesiątkę. Mega zainteresowanie samochodem Bawarczyków poskutkowało tym, że niedługo potem z linii zaczęły zjeżdżać nowiutkie Z trójki, rozchodząc się przy tym jak świeże bułeczki. Produkcja Z trójki trwała osiem lat, po czym zastąpiono ją Z cztery. Samochód ten był produkowany przez niemiecki koncern B M W w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące szesnastego. Po dwuletniej przerwie w dwa tysiące osiemnastym roku samochód wrócił do produkcji w formie trzeciej generacji. B M W Z cztery E osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć pierwszej generacji oferowały dwa warianty nadwozia: coupé oraz Roadster. Pierwsza wersja nadwozia pozostała jednak wariantem wyjątkowo niszowym. Powstało bowiem tylko siedemnaście tysięcy sztuk na tle niemal stu osiemdziesięciu tysięcy wyprodukowanych Roadsterów. Druga generacja modelu Z cztery otrzymała symbol E osiemdziesiąt dziewięć. Premiera modelu odbyła się jedenastego stycznia dwa tysiące ósmego roku na Światowych Targach Samochodowych w Detroit. W stosunku do pierwszego wcielenia wygląd samochodu jest ewolucją. Charakterystyczne proporcje dla roadsterów B M W zostały zachowane, a znakiem szczególnym drugiej generacji Z cztery są masywniejsze przednie reflektory. Po raz pierwszy samochód oferowany był także ze składanym, twardym dachem, tak zwanym hardtopem. Mamy tutaj kilka wersji silnikowych, począwszy od dwulitrowej jednostki napędowej, która do setki rozpędza się w siedem sekund, dysponując mocą stu osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych, skończywszy na silniku trzylitrowym, oferującym trzysta czterdzieści koni i cztery i osiem dziesiątych sekundy do setki. Kolejnym autem w tym zestawieniu jest Mazda M X pięć. Za dwa tysiące piętnasty rocznik zapłacimy około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wydaje mi się, że w tym zestawieniu nie mogło zabraknąć Mazdy M X pięć. Rozrzut cen i roczników w tych autach jest spory. Niekiedy full opcja z dwa tysiące jedenastego roku potrafi kosztować tyle, co o cztery lata młodszy egzemplarz. Auto to potrafi być naprawdę oszczędne, spalanie w granicach sześciu do siedmiu litrów jest jak najbardziej realne, co nie zmienia faktu, że to auto kupuje się z myślą głównie o zabawie, więc powiedzenie ile wlejecie, tyle spali ma jak najbardziej zastosowanie. Co muszę powiedzieć, auto to ma mega elastyczną skrzynię biegów. Na szóstym biegu możecie zarówno jechać dwieście czternaście kilometrów na godzinę, bo tyle wynosi jej maksymalna prędkość, a także pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Co warto dodać, osoba zakochana w Mazdzie M X pięć musi być świadoma jednej rzeczy. Auta te są mega głośne w środku. Powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę ciężko jest zebrać myśli, choć jest to typowe w konstrukcjach z miękkim dachem. Mazda M X pięć to samochód osobowy typu Roadster, produkowany przez japońską markę Mazda od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Od dwa tysiące czternastego roku produkowana jest czwarta generacja modelu. Dzięki balansowi wagi przód-tył, rozłożonemu w stosunku pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, samochód ma niemal neutralne prowadzenie. Wprowadzenie samochodów w nadsterowność jest proste i łatwe do opanowania i właśnie to jest mocnym argumentem i powodem jej popularności.
Mazda M X pięć zdobyła wiele nagród, takich jak Samochód roku osiemdziesiąt dziewięć oraz dwa tysiące pięć magazynu Wheels Magazine. W dwa tysiące dziewiątym roku dziennikarz motoryzacyjny Jeremy Clarkson napisał: Prawdą jest, że jeżeli pragniesz sportowego wozu, M X pięć będzie świetnym wyborem. Nic nie będzie w stanie dać Ci więcej satysfakcji z jazdy na drodze. Nic nie da tyle radości. Jedyny powód, dla którego daję samochodowi pięć gwiazdek, to to, że nie mogę dać mu czternastu. Mazda M X pięć czwartej generacji została po raz pierwszy zaprezentowana czwartego września dwa tysiące czternastego roku w Barcelonie. Pojazd w przeciwieństwie do poprzednich generacji nie jest ewolucją, lecz zupełnie nową konstrukcją. Samochód jest o sto kilogramów lżejszy od poprzednika oraz sztywniejszy i odporniejszy na uderzenia. Kolejnym autem w tym zestawieniu jest Nissan trzysta pięćdziesiąt Z, czterdzieści tysięcy złotych za dwa tysiące siódmy rocznik. W serii pod tytułem Sportowe samochody do trzydziestu tysięcy złotych ten Nissan co prawda pojawił się, ale jeżeli chcecie faktycznie zadbany egzemplarz, musicie liczyć się z wydatkiem rzędu czterdziestu, a nawet pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o to auto, to jest to mały potworek lubiący się napić. Mowa tutaj o odczynniku P B dziewięćdziesiąt pięć. Jego średnie zużycie paliwa według raportów to dwanaście litrów, choć osobiście bardziej skłaniałbym się ku stwierdzeniu, że często będziecie widzieć na wyświetlaczu średnie spalanie graniczące z piętnastoma litrami. Cóż, taki urok silników o pojemności trzy i pół litra. A no właśnie, jeżeli zahaczyłem już o temat silników, to trzysta pięćdziesiąt Z dysponują tylko silnikami o pojemności trzy i pół litra. Różnią się one między sobą jedynie mocami. Najsłabsza wersja ma dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych, potem mamy wersję z ilością koni równą dwustu dziewięćdziesięciu jeden, potem dwa silniki trzystukonne oraz dwa liczące trzysta dziesięć koni. Wszystkie silniki dysponują momentem obrotowym od trzystu pięćdziesięciu do trzystu siedemdziesięciu niutonometrów. Przyspieszenie od zera do setki poniżej sześciu sekund. Samochód znalazł się na liście dziesięciu najlepszych aut magazynu Car and Driver na dwa tysiące trzeci rok. Nissan trzysta pięćdziesiąt Z to dwudrzwiowy, dwumiejscowy samochód sportowy, który został wyprodukowany przez Nissan Motors w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące dziewiątego i jest piątą generacją linii Z. Co warto dodać, Nissan trzysta pięćdziesiąt Z został zastąpiony modelem trzysta siedemdziesiąt Z w dwa tysiące dziewiątym roku. Niemniej jego cena jest już nieco wyższa, dlatego w tym zestawieniu pojawić się nie może. Peugeot R C Z czterdzieści osiem tysięcy za dwa tysiące jedenasty rocznik. Peugeot ten sprawdzi się zarówno jako auto sportowe, jak i auto do jazdy codziennej. Jeżeli zdecydujecie się na wybór Peugeota jako pojazd do jazdy codziennej, to możecie liczyć tutaj na spalanie oscylujące w granicach sześciu litrów. Samochód po raz pierwszy zaprezentowano podczas targów motoryzacyjnych we Frankfurcie w dwa tysiące dziewiątym roku, czyli jest to stosunkowo nowy samochód, jeżeli spojrzymy na jego poprzedników. Samochód nieznacznie różnił się od przedstawionego w dwa tysiące siódmym konceptu trzysta osiem R C Z, który był tak prosty, że spodobał się zarówno projektantom, jak i krytykom. W dwa tysiące dwunastym roku podczas targów motoryzacyjnych w Paryżu zaprezentowano model R C Z po faceliftingu. Zmieniono całkowicie wygląd pasa przedniego, który dzięki otrzymaniu nowego grilla oraz przeprojektowaniu przednich reflektorów, a także dodaniu świateł do jazdy dziennej wykonany w technologii L E D, upodobnił się do najnowszych pojazdów marki Peugeot. Przy okazji liftingu wprowadzono na rynek usportowioną wersję R C Z R. Dostępnych mamy choć nie za wiele, to jednak fajnych silników. Silnik jeden sześć o mocy kolejno sto pięćdziesiąt sześć, dwieście i dwieście siedemdziesiąt koni oraz silnik dwa zero wysokoprężny o łącznej mocy stu sześćdziesięciu trzech koni. Przyspieszenie od zera do setki to sześć sekund w najbardziej usportowionej odmianie. Peugeot R C Z zdobył wiele międzynarodowych nagród, takich jak pięć kolejnych nagród Best Car of the Year wydanych przez magazyn Diesel Car. W kwietniu dwa tysiące piętnastego roku Peugeot poinformował, że model R C Z nie otrzyma następcy z racji nowej polityki marki polegającej na redukcji gamy modelowej z niszowych i nierentownych modeli. Na końcu dodam, że niektóre zdjęcia przedstawiały czasem nowsze, a czasem starsze egzemplarze. Zrobiłem to dlatego, ponieważ nierzadko możecie dostać w tych widełkach cenowych, czyli trzydzieści pięćdziesiąt tysięcy, auta po lifcie. Wiem, że nie wszyscy dotrwają do tego momentu i niektórzy w komentarzach zapewne będą się o to spinać, ale ci, którzy wytrwali do końca, to wiedzą, a takich widzów właśnie najbardziej szanuję. Jeżeli ten odcinek podobał Wam się, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Mega doceniam to, że komentujecie moje filmy. Wszystkie komentarze oczywiście czytam i staram się na bardzo wiele z nich odpowiadać. Także wyczekujcie kolejnych odcinków, subujcie kanał, a tymczasem do usłyszenia.